Znajdujemy się w miejscowości Rozbity Kamień na plantacji kukurydzy. E, obsiane jest tutaj na czterech hektarach dwadzieścia kilka, dwadzieścia dokładnie chyba cztery odmiany kukurydzy czołowych producentów. Mm, o różnym stopniu V O. Zaczynamy tutaj dwieście dwadzieścia, nawet do dwustu dziewięćdziesięciu V O. Kukurydza jest dosyć wysoka. Jeszcze, tak jak widać, wiechy tutaj nie ma. Jeszcze urośnie, no myślę, że pół metra przynajmniej. Różne są wielkości. Tutaj mamy akurat kukurydzę gdzieś tam, no nie wiem, dwa, dwa i pół metra, a są tam w głębi plantacji kukurydze nieco mniejsze, te, które mają V O około dwieście dziewięćdziesiąt. Na dzień dzisiejszy jestem zadowolony z tego. Jest czysta plantacja, chroniona opryskami firmy Innvigo w stu procentach. No, czekamy dalej pogody, jak to będzie wszystko wyglądało. Zapraszamy do oglądania tej kukurydzy, śledzenia tego na Facebooku. Dziękuję bardzo.